Dziś dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ważna data. Dostaliśmy wiadomość, że w miejscowości Gole, gmina Baranów, otwierana jest droga pieniędzy pozyskanych z zewnątrz. To zawsze wydarzenie niesamowite. To dobrze, że budujemy drogi, że pozyskujemy środki. Tu należą się podziękowania dla pani wójt, dla pani przewodniczącej. W tym niezwykłym wydarzeniu uczestniczył również pan poseł Piotr Uściński, sekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii. Pojechaliśmy i my zobaczyć, spotkać się również z panem ministrem. Wymieniliśmy poglądy, przedstawiliśmy się, a także pan minister umówił się, że jest gotów się spotkać z nami, żeby porozmawiać o innym problemie, o problemie C P K. Trzymamy pana ministra za słowo. Będzie nam niezmiernie miło, jeśli będziemy mogli przedstawić swoje problemy, które tu i teraz przeżywają mieszkańcy gminy Baranów, Teresin, Wiskitki. A teraz zapraszam Państwa na otwarcie drogi w miejscowości Gole, gmina Baranów. Jeszcze raz gratuluję pani wójt, pani przewodniczącej i panu ministrowi. No właśnie, Państwo przyjechali tutaj otwierać drogę. Chwała tym, co tą drogę robili. Są to pieniądze publiczne podatników i należy infrastrukturę rozwijać. Ale chcielibyśmy zapytać tu dziś tych panów, czy lotnisko jest tu konieczne? Czy ewentualnie mogą usiąść i porozmawiać o innych rozwiązaniach, o których mówimy od wielu, wielu lat. Zobaczymy, jak będzie. Drogę trzeba otworzyć, więc teraz jest modne, żeby to zrobić ładnie na drodze, przeciąć wstęgę.
Otrzymaliśmy środki w ramach Polskiego Ładu. Chciałabym e, przedstawić Państwa. Zawitał do nas z roboczą wizytą pan minister, sekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, e, z, roz, z roboczą wizytą, żeby obejrzeć nasze inwestycje, sprawdzić, jaki stan jest realizacji. E, zakończyliśmy. E, za środki, które otrzymaliśmy, udało nam się zmodernizować około dwunastu kilometrów naszych dróg gmin. Zrobimy takie symboliczne, panie ministrze, jeżeli pan się zgodzi, otwarcie tej jednej drogi, w zasadzie otwarcie oficjalne wszystkich inwestycji, tych dwunastu kilometrów, dziesięciu dróg gminnych, które nam się udało Zmodernizować.
Ja się bardzo cieszę, że doszło do realizacji tych inwestycji. Pamiętam, jakie te drogi były wcześniej, więc y, y, dziękuję za dobre wnioski, które gmina złożyła, za to, że się udało pozyskać te prawie dziesięć milionów złotych. Y, no i że możemy dzisiaj y, jeździć po lepszych drogach na terenie gminy Baranów. Y, dziękuję Pani Wójt, Pani Przewodniczącej, Pani Panom Radnym i wszystkim Państwu za y, wsparcie. To co, przecinamy?
Możemy dokonać przecięcia.
Przejdziemy z drugiej strony, myślę, bo tutaj będzie ładniejsze zdjęcie.
Dobrze? Pani Przewodnicząca, ale jeżeli mogę. Panie sołtysie.
Za pieniądze naszych mieszkańców wsi.
Panie,
Nikt nam grosza nie dołożył w żadnej stronie.
Panie sołtysie. Tak. Zaczęło się od inwestycji mieszkańców, a zakończyło się na...
Gratulacje.
Brawo! Bardzo dziękuję. Można wziąć na pamiątkę. Można wziąć na pamiątkę z gminy Baranów.
Dobrze.
Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja nazywam się Tadeusz Szymańczak i jestem y, właścicielem nieruchomości również na gminie Baranów.
Tak. Bardzo dziękujemy.
Czy mógłby się pan wypowiedzieć na temat y, lotniska w Baranowie, to jest jej wizytówka do kamery?
Pan to bardzo chętnie się zapraszam pana jutro na Facebooku, będzie się wypowiadał. Teraz niestety z panią wójt jedziemy dalej, bo mamy ekipy.
Nie, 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 nie.
A jutro pana, żeby pan zadawał wtedy pytania. Bardzo chętnie na wszystkie pytania, które jutro padną, odpowiemy.
Możemy się wymienić wizytówkami.
Przyjmę pana bardzo chętnie wizytówkę. Ja pana bardzo przepraszam, ale ja wizytówki nie mam przy sobie, także yy, dziękuję serdecznie za wizytówkę.
Czy ja mogę pana... Przepraszam. Okej. Problem jest palący i my chcemy rozmawiać merytorycznie, a nie politycznie.
Proszę. Wie pan wie, mam biuro, mam biuro poselskie w Baranowie, jestem dostępny dla wszystkich mieszkańców. Żadnemu nie odmówiłem spotkania ani pomocy, wobec czego
Dobrze. O. Dobrze. Panie ministrze, to możemy się umówić tak, że w biurze może byśmy porozmawiali?
chyba że pan sobie gdzieś zapisze, mogę panu podyktować, ale tam jest ten numer telefonu.
Zapiszę, oczywiście, że zapiszę.
trzydzieści jeden, Iwonka dobrze dyktuje, dziewięćdziesiąt siedem zero zero siedemdziesiąt siedem. Dziękuję bardzo.
Ja również gratuluję.
Pani,
Gratuluję, gratuluję pani wójt, bo zawsze nowa inwestycja cieszy, ale niektóre nas martwią. Czy pan, panie ministrze, wie, że nastąpiło wyburzenie większego domu, lepszego niż to, w miejscowości Pawłówek? Że pan minister Czarnek rozdaje willę, a tu...
pan nie mam, nie mam, nie mam wiedzy o, nie mam wiedzy o, o wszystkich e, inwestycjach czy wyburzeniach na terenie Polski, czy nawet mojego okręgu wyborczego, ale jeżeli pan uważa, że jest to interesujące dla mnie, to proszę za pośrednictwem biura przekazać informację.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Te.
Dziękuję.